Witam, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z F S A dwadzieścia pięć na mapce Szpakowo od bizona do lexiona. Co ja mogę wam tu powiedzieć? Kupujemy pierwsze <laughs> prosiaczki, kup-, zobaczcie, jak fajnie one wyglądają do naszej obórki. Ja normalnie, no słodziaki małe, no. Słodziaki wyglądają, jakby były martwe, mam nadzieję, że nie są martwe, bo <laughs> o ja nie mogę, naprawdę nie sądziłem, że tak będą na tej przyczepce wyglądały te małe prosiaczki, ale no aczkolwiek no. No okej, <laughs> mówię, no dobra, mówię, no. Pierwszy raz kupuję po prostu, można powiedzieć, zwierzęta, no, przy-, transportuję na gospodarstwo. Oczywiście muszę użyć mapy, bo tutaj no, no tak ciężko będzie mi trafić z powrotem, ale pojedziemy już tą samą drogą, musi być nawigacja włączona, bo nie mam wyjścia. Więc mówię, no, no spoko, mówię. Dobra, włączymy światło. Nie, bo mamy nadal września, tam, tamto pole w końcu zdecydowałem, że sprzedałem, mówię, dobra, daję sobie spokój, mówię, e, nie bawię się z tamtym, e, polem, a. I tyle. No to dałem sobie spokój, sprzedałem tamto małe pole, bo bym za czym kupił, parę groszy dostałem, to co kupiłem auto. Fiata Ducato, czy jak zwał, tak zwał, taki do transportu nasion i tak dalej, bo tego mi brakuje, więc no kupiłem takiego złomka, ale no idealnie pasuje się, akurat sprzedałem tą ziemię, kupiłem tego i no i jakoś tak się złożyło. A zobaczymy, ile nam się uda po, jeśli, po zimowych sprzedażach uzyskać pieniędzy, to się najwyżej postaramy kupić na i tak, i tak kupiłem jeden kawałek, no to i tak, i tak to wtedy, więc może coś tam będzie. Ziemniaki to i tak będą na nowym kawałku, no. Chyba będę musiał wziąć kredyt i trochę kupić więcej tej ziemi, jakieś, e, ciągniki, bo inaczej widzę, no, ale jeżdżą dziwnie, dobra, zjadę im trochę, niech im niech będzie, może prosiaczki mi nie pozdychają. Zobaczymy, czy ich w ogóle będę mógł wyopakować z tej przyczepki, tak? Bo <laughs> no normalnie byłem pod wrażeniem, jak ja je załadowałem, patrzę, no malutkie, no malutkie jak prosiaki. Nie sądziłem, że aż tak animacja działa, mm, w tym farmingu, bo naprawdę nie miałem przyjemności takiego właśnie transportu zwierząt robić. Mówię, ach, dobra, jesteśmy na polskiej, to mówię, to pojedziemy po innym, no. Inaczej się prosiaczki woziło, w bagażniczku się przewoziło z rynku, jak to dawniej bywało. Ale teraz tam, no może być i tak. Tam. Taką przyczepą, mówię, do akurat do sprzedaży będzie dobre, no zobaczymy, no. Malutkie idziemy, tak żeby mało jadły, no trochę za czym nam się to wszystko będzie opłacało, chyba jeszcze. Tak mi się zdaje, że pójdziemy chyba w te owce jeszcze. Będą świniaki i owce. Tą ziemię już sprzedałem, niech co robi co chce. Ja już nie będę tutaj męczył się na tym kawałku, nie ma sensu, może kiedyś się go odkupi. Ale no...
No bo porażka była po prostu. Sami widzieliście, więc porażka. Dobra, ja tam dzisiaj też właśnie nagrywam, to jest sobota. Jak widzicie, taka godzina, niestety pogoda jest do bani. Pochmurno, zimno wieje, więc no dzisiaj raczej na powietrzu takich prac to nie będę robił. Więc, a zresztą zdąży się wszystko zrobić. W poniedziałek idę na popołudnie, z rana sobie wstanę, to sobie pospawam, to co mam po pospawać i to już małe elementy zostały, to na spokojnie będzie można zrobić, a nie tam się męczyć i tak dalej. Więc no cóż, a tutaj taki jaki wstęp wam nagram, bo to będzie odcinek połączony ze sprzedażami. Będziecie widzieć efekt takich świnek. Jeszcze kupię chyba parę świnek, jeszcze ze cztery kupię, dokupię, żeby osiem ich było. No ale no, zobaczymy. Zobaczymy, dobra. Skręcamy tutaj. O nie tutaj. Myślałem, że to mój płot jest. Nie mój płot. Chciałem już do, do kogoś skręcić. <laughs> Przywieźć mu prosiaczki. Dobra, bo mówię, jadę, jadę, kawałek jadę. Mówię, taki wstęp będziecie mieli. Transportu prosiaczków. No i co, teraz ja, i, i wyprzedzają tak. Dobra, my tam się wpierdziamy. Tutaj ziemniaki stoją jeszcze do rozładunku. Dobra, tutaj podjedziemy. Tam cofniemy. Stójrzesz. Dobra. Zobaczmy, jak to wygląda wszystko. Gdzie one są? Gdzie one są? Rzekomo powinny być. No cholera. Hmm. Dobra, ja tu już ręcznie resztę kupię, już nie będę jechał. Coś chyba ta zagroda może nie działać, tak mi się zdaje, ale dobra. To jest kupowanie czy sprzedawanie? Chyba kupuję. Poczekajcie, coś tu mi nie pyka. Coś tu chyba mi nie pykło. O, teraz mi pyka. Dobra. To były te, może kupimy te cztery sztuki.
Gdzie one są? Ale jaja. Mam osiem sztuk, a ich nie widzę. Hmm, ciekawe, czy to właśnie nie będzie spowodowane tym, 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 że tu jest y, problemy z terenem. O, ale bym się wkurzył, będę musiał przebudowę zrobić. Dobra, więc ja tu tych ziemniaków dosypuję. Zobaczymy, jak podrosną trochę. Czy one w ogóle się pojawią gdzieś, czy coś, bo coś mi tutaj nie gra z tą zabudową. Się tak dziwnie powinno to wszystko grać moim zdaniem, ale nie gra. O Jezu, nie to wziąłem. Patrz ta, jakby już, już się zdenerwowałem, już mi nie idzie gra. No co, nie mogę ziemniaków dosypać? Dobra. Coś mi tutaj nie działa poprawnie, zaraz widzimy się. No to już raczej będziemy się widzieć, jak już będę sprzedaże robił. Dobra, witam was z powrotem, już jesteśmy tutaj na pięknym w grudniu. Śniegu nie ma, nie wiem, chyba ta obora coś się rozwaliła, nie mam bladego pojęcia, co tu się stało, nie, nie wiem. Nie wiem, nie wiem, czy nie będę musiał ją rozwalić i przebudować gdzie indziej, nie mam bladego pojęcia, nie wiem. Świnie rzekomo są, a ich nie ma. Więc dobra, tutaj by kurom chyba jeść dać, tak? Jeszcze mają trochę pokarmu, mają... O, jajek już mi się nazbierało, będzie trzeba jajka sprzedać. E, na temat jeszcze tego pojazdu. E, pojazdu, którego kupiłem, tu słomy mam od zarąbania. O, tu tego pojazdu kupiłem, no to jest taki właśnie Fiat Ducato, czy jak zwał, tak zwał. Dobra, ale na takie właśnie wyjazdy gdzieś na miasto, to muszę posprzątać ten teren, ten bałagan tutaj. To może coś wybudować ciekawego, nie wiem, zobaczymy. Dobra, my tutaj bierzemy się za ładunek. Piwnica na ziemniaki działa? Działa. Ziemniaki są w piwnicy, są. Dobra. My podjedziemy, obornik się produkuje, rzekomo się produkuje i chyba będę musiał tutaj przebudowy zrobić. Bo naprawdę nie wiem, co tym się odwaliło z tą oborą, że nie działa. No i właśnie o to chodzi. W ogóle jeść nie mogę, tych świnek nie widać, takie fajne miało być, no zobaczymy. Z jaka tam obora jest modhaba, to raczej powinna działać. Przydziałała, bo wsypywałem przez zboże normalnie, nie wiem, czy ktoś jak po tej aktualizacji. Dobra, pszenicę całą ładujemy. Idzie czy nie idzie? Ja jebnę dzisiaj to wszystko, po prostu już nie mam cierpliwości do tej gry. Nie mam naprawdę cierpliwości. Rozpocznij.
Nie wiem, czy ta aktualizacja coś znowu rozwaliła. Nie mam do tego naprawdę pojęcia, co tu się odwaliło. Nie mam, nie, nie jestem w stanie powiedzieć wam naprawdę. Mieścimy się wszystko na raz? Powinniśmy wszystko prawie zabrać na raz. Resztę co zostanie, to zostanie. Dobra, to to resztę zostaje. Ciekawe, czy będę mógł teraz wysypać? No mogę wysypać, ziemniaków nie mogłem. Nie, nie wiem, nie wiem, zobaczymy, nie wiem. Nie wiem, co tu się w ogóle stało. Zobaczymy, a z tego mogę wysypać. Bo tam mam na mini ładowarce trochę tego. Mogę wysypać? Nie mogę, nie wiem. Zobaczymy. O, mogę. Teraz działa. Dobra, nie wiem, co się stało. Przedtem nie działało, teraz działa. Zobaczymy, czy te świnie wyjdą, czy po prostu jest za... Trzeba te, teren obniżyć, więc nie mam do tego pojęcia. Bo ich nie widać w ogóle, nie wiem, nie wiem. Ale chyba będziemy musieli się bud- nową budową chlewni zająć się, bo tu widzę, ta chlewnia tak może być nie do końca sprawna umysłowo, więc no też tak może być dobra. A my jedziemy sprzedać tam pszenicę, no i taki krótki odcinek raczej będziecie mieli. No przetransportowałem te prosiaczki, no zobaczymy. Zobaczę na wiosnę, jak on, czy ich w ogóle będzie widać, jak nie, to ta obora jest po prostu coś skopana, więc no... No zobaczymy po prostu, co tu się stało z tą oborą. O, zapalimy światełko. Ale ładny, ładny grudzień, sześć stopni. Da się żyć w grudniu. Jedziemy na młyn oczywiście. Młyn gdzieś tam, gdzieś tam, gdzieś tam jest. Nie wiem, w dobrym kierunku jadę, w złym kierunku jadę do młyna. O, kawał drogi mamy do młyna. Muszę tu na tą drogę skręcić, więc kawałeczek mamy, więc... Trochę się zdenerwowałem, bo nie chciało zadziałać tak jak ten. Dobra, dopiero. Czy ktoś jedzie, czy nie jedzie. Te ciągniki miałem umyć, te myjki, ale nie mam na razie funduszów. A tam będziemy musieli w końcu kupić tą myjkę i umyć na wiosnę te ciągniki, bo są brzydkie. No ale no cóż, tak jak właśnie wspominałem, zastanawiam się, czy nie bierzemy kredyt, ile, ile możliwości, rozwijamy się, później spłacamy ten kredyt. No właśnie, nie wiem. Nie wiem, może wy coś doradzicie, możecie w komentarzach napisać, co doradziacie. Czy bawimy się w to, czy się nie bawimy w kredyty, czy co i jak i tak dalej. Więc mówię, hmm, paliwa mało, no od trzydziestki też w końcu paliwo zeszło. Tutaj widzę, że sześćdziesiątka dużo będzie przepalała, więc no, sześćdziesiątka więcej od trzydziestki. Może być, że tutaj jest za mały zbiornik na paliwo wymodelowany, więc zobaczymy. Na razie działa, będziemy się rozglądać na pewno za jakimś większym ciągnikiem, bo będę musiał rozsiewacz do nawozu kupić już troszeczkę taki, bo to jak tutaj na tych ścieżkach i tak patrzyłem, no to tak to nie do końca te nasze małe pojazdy, więc na wiosnę na pewno muszę kupić, zobaczyć, muszę jeszcze zobaczyć jedną modyfikację, którą widziałem na rozsiewaczy, tego motyla takiego, tę siewkę do nawozu. Muszę zobaczyć, ją pobrać, zobaczyć jak ona będzie, bo tutaj chciałem wymienić, muszę po prostu, bo odległościowo według tej nawigacji tutaj, to znaczy ścieżki, nie nawigacji, co teraz robi automatycznie, Powoduje taki problem, że no, no musi być dokładnie piętnaście, a ten co miałem miał czternaście, więc tak metr, tak słabo, więc będzie trzeba po prostu trochę inaczej rozegrać to, no ale to zobaczymy. Jedziemy, zawieziemy pszenicę, chociaż nie pada, to nie trzeba było przykrywać. Tak czy tak, czy tak, za ciągnikiem większym musimy się rozglądać. Bo jednak zobaczymy, pomyślę sobie, na następny odcinek już będziemy wiedzieć, jaka decyzja będzie. Czy bierzemy kredyt? Chyba będzie trzeba wziąć. Zobaczymy. A jeszcze wolną chwilę dzisiaj obejrzę chyba ten poradnik, co tam Anton mm, mm, nagrał, co umieściłem wam po poprzednim odcinkiem. Więc zobaczymy. Jeszcze jajka będę musiał sprzedać, ale to już tam, to już tam zobaczymy. Na wiosnę może sprzedamy jajeczka, zobaczymy kiedy jajeczka będą opłacalne, bo będę musiał patrzeć, czy opłacalne są. Dobra. Mogę? Dobra, dzięki. Jedziemy dalej. Każą tutaj, to się jedzie tutaj. No co? Dobra. Ale tu głośno. No i zapomniałem przyczepy przestawić, bo jakby to inaczej. O Jezu. No, no nie wkurzysz się, no. Odsetki środowiskowe, ocena środowiskowa. Mm. No, fajnie. Dobra, no cóż, ja tutaj sobie zjadę poza odcinkiem, pomyślę co dalej z tymi, z tymi biznesami i tak dalej. Mamy ździebko grosza, to jest za mało, żeby się rozwijać, więc muszę chyba ten kredyt wziąć. Bym nie chciał, ale chyba wezmę. Dobra, więc dzięki, do zobaczenia w kolejnym odcinku z F S A dwadzieścia pięć. Pozdrawiam was ciepło.